Najlżej.
Piłka dochodząca do bramki i przechodzi jeden zero! Jeden. I długie zagranie na Itkowiaka. Nie ma spalonego. Dobra szansa. Czy będzie jeden jeden? Tak jest! jeden do jednego! Amad...
Czekajcie w dwie strony, kurwa, tak będziecie gwizdać.
Strzał i pewnie dwa jeden. No to też zakończony mecz. <clears throat> A tu druga połowa. Strzał. I bramka! Michałowski. I rzut rożny. Rzut rożny dla gospodarzy. Dośrodkowanie. Głowa. Jeszcze Michałowski głową. I pięć jeden.
Samobój.
Samo. Michałowski. Kaptur. Strzał. I sześć jeden. sześć do... Gwizdek. Borys Kaptur. Strzał pewnie. siedem jeden. Dośrodkowanie w pole karne. Głową Michałowski i osiem.